Witam was w kolejnym odcinku serii od trzeciej ligi do pierwszej. Potrzebujemy tylko jednego zwycięstwa z pozostałych trzech meczy do awansu oraz lub też, co będziemy próbować, do wygrania ligi dwóch meczy. Sześć punktów musimy uzyskać w ciągu pozostałych trzech meczy, czyli musimy wygrać dwa mecze. Zobaczymy, co za gościa dostaniemy przy składzie niemieckim. Homo. Homo tripie, truppe. Espanyol. Neymar. I Mandzukic. A nie, proszę państwa.
Czy to wykorzysta? Strzela! Wybija!
Ale jest Weidenfeller.
Wciąż w polu.
Ale jest Icardi.
Gwizdek arbitra dyktuje.
Ja pierdzielę, przecież to było gówno. Chyba w ostatnich trzech meczach mam trzy karty. Znaczy po, po, w każdym meczu po jedną kartę. Prawy, kurde. Dobrze!
Niesamowita
Weidenfeller! Pięknie.
Nie to zrobił, przeskoczył wykonując uścisk rywalem.
Dawaj. Royce. Pięknie. Uderzenie.
To niesamowite!
Dobra. Rożny.
Toni Kroos odegrał ponownie piłkę. Neymar.
Boże, dobrze, Boateng.
Dobre przejęcie, brawo. No strzela! Znakomicie bramka.
Ale to głupie było!
Rzut rożny.
O.
Nie doczekaliśmy się bramek.
Ajajajajaj. Ale sytuacji było. Kurna, ma przewagę chłopak.
Wspaniała wrzutka. Casio.
Jest!
Gol. Ależ awansie.
W końcu!
Jeśli utrzymają ten wynik, będą mogli świętować.
O!
Mamy powtórkę.
Pięknie, piszczu.
Uderzenie i nikt nie...
Wrzucił do Ramosa.
Dobre, ofensywne wyjście.
Czerwoną, kurde!
Mamy rzut wolny.
Tak jest! Dobrze!
Zawodnika za moment mogą stracić bramkę.
Choć nie wiem, czy by strzelił. <laughs> Ale dobrze, pięknie.
Fatalna interwencja. Brzydkie zagranie i słuszna czerwona kartka.
No to można Royce'em uderzyć. O, dobrze, Royce'ik. Ciach.
I już rozpoczęli z rzutu wolnego.
Cholera!
Piłka przychodzi obok.
Finezyjny.
Jest szansa.
O kurde.
Strzał, mamy go wygodnie.
Ale, ale nie siadło w ogóle. Kompletna kupa.
Gündogan.
Dawaj, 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 Shaqiri. Dobrze. Wrzutka.
Uwaga.
Ramos!
Casio.
Cho- cholera, no.
Co? W samej końcówce. <laughs> Jakie to jest durne.
Bramka z dystansu. Brawa dla strzelca. Toni Kroos potwierdził znakomitą formę strzelecką. Zdobywa gola po pięknym, dalekim uderzeniu. Ale świetny strzał.
Nie mam słów. No Boże, remis. Ach, kuźde. Dobra. Chociażby teraz decydujący mecz będzie składem angielskim. To do zobaczenia w kolejnym odcinku.